No i zrobione. No i zrobione. Widzicie, to tak taki wzór się jakiś tu układał, nie? Nawet wyszło ładnie. A mówię, co to dzisiaj tak gdzieś tutaj czuć te spaliny piłują, a tutaj chłopaki drzewa, zobaczcie, ogalają. Tamte już są zrobione, były wcześniej zrobione, a tu chłopaki dzisiaj drzewa tną. A my idziemy do sklepiku zobaczyć coś, bo słyszałem jakieś te... Mm, no. Słyszałem jakieś, jakieś odgłosy, ale to pójdziemy później, bo ja chcę iść do sklepu, bo muszę sobie kupić te, e, no, jak to się nazywa? No, nie, nie minerały, nie minerały, jak to się nazywa? No wiecie, no te coś, jak się człowiek odwadnia, to ja sobie codziennie piję jedną saszetkę i sobie pójdę dzisiaj kupić, bo mi się skończyły. Jedna mi została, mógłbym iść jutro w sumie, ale pójdę dzisiaj, bo zobaczymy, czy tam coś się dzieje ciekawego. Dobra, widzimy się później. Dobra, sklepik ogarnięty. Dyla szczęśliwy, jutro ma wolne. Dzisiaj dzień dobry. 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 <laughs> Dobry to jest słowo wszystko. E, reklamy dwie. Jedna tam, jedna tam. Tydzień czasu wiszą. Czy działają? Nie działają. <laughs> Nie działają. Żadnego wzmożonego, wzmożonego ruchu, ruchu nie zauważyłem. Nie zauważyłem, a że już ogarnąłem sklepik. U sąsiada jest pełno klientów cały dzień. Że już ogarnąłem sklepik, posprawdzałem, czysto, czysto jest, czysto. Siano, siano ogarnąłem, wybieram się, wybieram się do sklepiku, może do sklepu dużego, może, może coś ciekawego, ciekawego się wydarzy. Zobaczymy, może coś tam dzisiaj znowu jakaś impreza jest. Okej, zobaczymy się za chwilę. Ja to myślałem, że jaka impreza dzisiaj, a to dzisiaj cisza. Hmm. O. Kwiatuszki można sobie, wieńce można sobie zamówić z jabłkami. A idę się, idę się przejdę w koło, no, no nie, nie w koło osiedla, w koło sklepu się przejdę.
Popatrzymy. Nie chce mi się dzisiaj iść, jestem spóźniony, bo robiłem sobie na komputerze jakieś tam obrabałem, obra, obrabałem jakieś tam różności i trochę mi czas od rana. A, bo to była impreza. Widzicie, jakie idą te krzesełka, krzesełka zbierają. A, to była impreza. Widzicie, tu dziewczyny idą z takimi różnymi tymi. Także impreza tu była. Na takiego kapelusz jako kwiotek. Kwiatek oczywiście. To moje takie niby przejęzyczenia, to ja to robię specjalnie. Lubię bawić się słowami. Lubię bawić się słowami. Także spóźniłem się na imprezę, była od rana. Póki jeszcze rzeźko było, bo teraz to już po prostu jest gorąco. Także od rana impreza jakaś była i już jest po imprezie. A my, przez to, że się grzebałem, zamiast rano wyjść. Ja to dziwne, o ten, ten gościu, co tu chodzi, on tu chodzi, tu duże kółka robi, on nie przychodzi tam do mnie na siłownię, tylko chodzi tutaj w koło. On trenuje w warunkach naturalnych, ze spalinami, kurzem. Dobra, także już jest po imprezie. Idziemy do sklepiku kupić te, no, jak to się nazywa? A to co wam mówiłem, te toniki, izotoniki w proszku, izotoniki w proszku. Dobra, narka. No, ale impreza jakaś jeszcze będzie. Impreza jeszcze będzie się jakaś działa, bo chłopaki ustawiają krzesła, czyli jakaś impreza jeszcze będzie. Dwunasty. Dwunasty. Eee, Pan Belpak dwunasty. Halloween. <laughs> Halloweena będą sobie, będą sobie odprawiali. Dwunasty to jest, to jest dzisiaj, tak? O, Pocari widzę, właśnie idę sobie kupić Pocari, tylko że w proszku. To Halloweena będą dzisiaj odprawiali. Będą sobie robili imprezę halloweenową wieczorem. I tutaj jest stale pełno tego, Japońca stale pełno ludzi. Tutaj mniej. Dobra. Zapylamy. Zapylamy po, kupić sobie Pocari. Weźmiemy chłopaków od zaplecza. Co oni tutaj kombinują? Poszli na przerwę chyba. No ale widzicie, poskuwali, poskuwali. Najpierw zbudowali, w zeszłym roku zbudowali, w tym roku poniszczyli. To tak jak, tak jak w Polsce, nie? Ale będziemy obserwowali, co oni tutaj kombinują. Dobra, pędzimy do domu. Są ciekawe, ciekawe, nie? Te palemki, ale tutaj mają jakieś, jakieś mączniaki, takie mączniaki jak u nas widziałem kiedyś na pomidorach.
A tutaj, zobaczcie, tutaj się otworzyło już to Soto Mi. Pak Kadir, wujek Kadir otworzył Soto Mi. Czyli będą sobie podjadali ee, nudelsy. Ale nie pamiętam, co to było te żółte. Muszę się cofnąć do tych filmików. Co to było te żółte, że jest zamknięte? No tutaj jest otworzone, jakoś ludzi, tłoków nie widać. Może dlatego, że przy sobocie po prostu ludzi nie ma, wyjechali. No i tam można sobie Hancock, można sobie kupić felgi różnego rodzaju i kalibru. Jak na sobotę to, to powiem wam, że, że dużo, dużo ludzi, a tu jaka wewiór, ta wiewiórka, tutejsza wiewiórka, o, uciekła. Jaszczura ta tutejsza. Dobra, pędzę do domu, w piwnicy, jak zawsze. Kto rozumie, ten rozumie. Idę robić, składać jakieś filmika. Nie chce mi się dzisiaj łazić w tej siłowni, mam taki dzień jakiś dzisiaj. Jutro niedziela, z Elinką w pracy. Nie wiem, co będę całą niedzielę siedział w chacie. Będę sobie spał dłużej, nie będę się zrywał skoro świt o siódmej, będę sobie spał. Dobra, pozdrawiam was serdecznie z tak miłego widoku płotu. Jak się coś wydarzy, to nagram, jak się nie wydarzy, to trzymajcie się ciepło, wpadajcie na kanał, lajkujcie. Lajkujcie, tu niekończąca się robota. Chłopaki tutaj codziennie sprzątają. A tutaj zobaczcie, widzicie to? To było robione, to było robione w zeszłym roku, wszystko to było naprawiane, przekładane. I zobaczcie, to wszystko znowu jest po... Te kostki się poprzesuwały, się, dziury się porobiły, się pozapadało. A wiecie dlaczego? Bo najpierw jest sucho, później jest mokro, pora deszczowa i do tego jeszcze wstrząsy ziemi. Prawie codziennie jest jakiś taki mały wstrząs ziemi, także dlatego wszystko tutaj się tak rozpada. Tym miłym akcentem pozdrawiam Was serdecznie. Wchodzę już na teren mojego bezpiecznego, bezpieczny azyl. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Hej. Niedziela rano. Jestem już na siłowni. Debinko nie ma w domu, tam sobie trenują boks. Tutaj sobie pływają z jakimiś ru-, rułami. Każdy coś robi. Ja sobie, ja sobie siedzę, siedzę. Ja sobie drepczę na siłowni. Widzicie?
Zawsze coś się dzieje. Tam sobie ktoś odpoczywa. No, także pozdrawiam Was i zapraszam na niedzielny spacer. Trzymajcie się ciepło. Hej. Tam zobaczymy, co chłopaki dzisiaj ryją. Niedawno to wszystko sadzili. Niedawno to wszystko sadzili, a, a co tu się podziało? A, bo oni tutaj drzewa wycinali. Drzewa wycinali i chłopakom wszystko poniszczyli. Całą ich robotę zdeptali. Ale musi być zły. Oh no, man.
Halo, Bos. Buat, buat, buat.
All your job it.
Saya hancur. Tebang ditebang.
The bank to the bank.
Ya.
The bank to the bank, to obcinali gałęzie, obcinali gałęzie i wszystko,
Rusak kabeh, rusak.
i wszystko mu poniszczyli.
Heeh.
Cała jego robota. Cała jego robota zniszczona. Ajajaj. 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 Ale good day. <laughs> I tyle było z jego roboty. Zobaczcie, dzisiaj wielkie czyszczenie rowów. Widzicie, jak ładnie? Czyszczą rowy przed porą deszczową. Teraz na Filipinach jest pora deszczowa, a niedługo będzie tutaj. Będzie w grudniu, będzie wracała już. To już trochę wcześniej, ale nie wiem, wiatr jest, nie wiem, czy będziecie słyszeli. Całe takie, całe takie ekipy są. Wszystko pakują do wora, we wory. Znaczy to jest oczyszcz-, oczyszczalnia miasta, nie? Ciekawe, czy tam koło mnie ten posprzątają ten, ten brud, co tam jest. A widzicie? Ekipa jest i sprząta. I bardzo dobrze. Będzie można, będzie mogła woda spływać. Hello! Chłopaki ucieszeni. <laughs> Chłopaki ucieszeni. Sobie jedzą, bo teraz mają przerwę na, na śniadanie. No, także coś się dzieje w okolicy. Tutaj był sklep z jedzeniem dla kotów. I albo remontują, albo po prostu już sklepu nie będzie. Zobaczymy, może będzie coś innego. Tutaj też zaczęli to remontować, ktoś to kupił i teraz tutaj widzę, zakłada gipsy. To cały szef, boss. Boss tutaj robi, robi robotę. It's gonna toko.
Makan? Kacamata. A, kacamata, ale to będzie optyk. Kacamata i za optyk. Optyk. Kacamata optyk. Aha, no to tutaj będzie optyk. To będę miał blisko do optyka. Także widzicie, na moje osiedle, tutaj niedawno powstało, tutaj będzie optyk. Także się to dzieje. Kacamata to jest optyk. Także widzicie, na osiedlu się cały czas coś dzieje. Na osiedlu cały czas się coś dzieje. Jest jeden optyk, ale kawałek dalej, niedaleko stąd. Ale, ale będzie koło mnie. Sobie pójdę do optyka, bo i tak muszę iść. Bo są e, różne optyki tutaj, są tanie i drogie. Tanie i drogie optyki. Ten tani tak samo ci zbada wzrok jak ten drogi. Ten drogi zbada ci drożej wzrok i sprzeda ci droższe okulary. No, już to przerabiałem raz tutaj. Dobra, idę do sklepu zobaczyć, co się dzieje. Jesteśmy w moim ulubionym miejscu. Tam chłopaki widzę dalej wożą. A ja się udaję do sklepu, bo muszę sobie kupić taką przyklejaną tą przyklejaną, przyklejaną tapetę. Tam u chłopaków coś tam widać. Dalej wożą wózkiem ziemię. Przyjrzymy się, jak już będzie coś zrobione. Na razie, na razie, na razie tam nic ciekawego nie widać. Zobaczcie, nie było deszczu dwa tygodnie i znowu wszystko podupadło, ale pora deszczowa, dużymi krokami pora deszczowa się zbliża do Indonezji. A my idziemy po taką tapetę. E, ja wiem, czy to jest tapeta, taki panel plastikowy chcę przykleić. Już jeden, jeden przykleiłem, pokażę wam gdzie. Bo tam, gdzie siedzę, to mam głowę opartą o ścianę i niestety, i niestety ściana jest brudna, tak jak wszędzie. Dobra, pędzimy. Chłopaki sobie ćwiczą wspinaczkę. Tu chłopaki sobie ćwiczą wspinaczkę. O, zaraz wam pokażę. Czyściciele będą myli szyby. Widzicie, żeby umyć szyby, to trzeba być wspinaczem, albo oni po prostu są wspinaczami i myją szyby. Sobie tak zarabiają, tak jak u nas alpiniści niektórzy zarabiają sobie pracą gdzieś tam na jakichś wysokich kominach. Tak, to firma czyszcząca. Wspinająca się czyszcząca. A tu widzicie? Jujan Nie mogę zobaczyć. Tu wszystko jest Pilates Studio teraz tutaj jest. Się otworzyło. A, to takie One Bell Park Mall Pilates Studio się tutaj otworzyło, widzicie? A, codziennie coś nowego. Pilates Studio, a tutaj coś Yu Yang Tang Family Massage Reflexology. A, widzicie, a tutaj można sobie przyjść z całą rodziną. Z całą rodziną sobie można tutaj przyjść. To są te, już wam kiedyś pokazywałem, opowiadałem wam o tych, o tych e, makietach. Tutaj takie wieńce. Congratulations, u nas takie wieńce to na ten się nosi, nie? A tutaj nie byłem, a tutaj co jest? A tutaj są e, toalety, przebieralnia. No, ale musiałem zajrzeć, nie? No, dobrze wiedzieć, że coś takiego tutaj, że coś tutaj takiego się dzieje. Dobra, idziemy kupić ten, idziemy kupić ten, ten, ten. Na masaż będę mógł sobie przyjść tutaj, nie będę musiał, tylko ciekawa jaka cena. Nie będę musiał jeździć tam na, do połowy miasta. O, widzicie? A o tych makietach to już wam kiedyś opowiadałem. Cofnijcie się, jak jesteście zainteresowani. Cofnijcie się do, do filmików i... Ten gdzie tam jest? Spina się, siedzi tam. Dobra, pędzę dalej. Zobaczcie, jakie porobili, jakie robią tutaj te zabezpieczenia. To takich zabezpieczeń nie było. Widzicie tą siatkę, te ożebrowanie z tych, z tych drewnianych, tych, taki płot. Tam porobili, tu porobili. To chyba są jeszcze jakieś w ramach zabezpieczeń, nie dość, że jest szkło, to jeszcze robią taką zabezpieczenia. No i fajnie, podoba mi się. Mówię wam, że po tym srowidzie wszystko zaczyna, zaczyna wracać do normy i to jest bardzo fajnie, że ludzie, tu coraz więcej się takich budek pojawia z, z jedzeniem. No naprawdę, restauracje się otwierają, no tam masaże się pootwierały. Tylko czy to jest jakiśkolwiek biznes z tego, a ja idę, idę po tą samą przylepną tapetę. No zobaczcie, no zobaczyłem takie coś, no muszę, muszę to kupić. Muszę to kupić. A czym się różni to od tego? Czasem trzeba coś gdzieś odkręcić. Czasem trzeba coś gdzieś odkręcić. Kurde, i szukam. Szukam jakiegoś narządu, żeby odkręcić, a tym razem znalazłem je. Ale te są... Nie wiem, czy to będą... A to jest od razu ze śrubokrętem. Aj! Fajna sprawa. Fajna sprawa. Będę mógł grzebać w komputerze.
Iya.
Dobra, pędzimy po tapetę. O, takie coś. Takie coś. Tu wzór jest nieważny, dwa takie jeszcze wezmę. Nie wiem, czy wziąć dwa, czy trzy. A wezmę trzy, bo później coś mi się przypomni. Później coś mi się przypomni, wezmę, wezmę trzy. Może gdzieś jeszcze przykleję. Dobra, pędzimy w piwnicy, jak zawsze. Krót... <clears throat> Pokrótce wam wytłumaczę, o co mi chodzi. Widzicie, ja tutaj założyłem tą, tą jedną, tą jedną płytę, bo chlapałem, bo chlapałem jedzeniem, bo ja sobie tutaj podjadam i teraz jak otwierałem jakiegoś owoca czy coś, to od razu chlapałem na ścianę. Jeszcze widać jak wysoko, nie? <laughs> No i teraz chcę jeszcze dodać jedną tu. Chcę dodać jedną tutaj, widzicie, bo tutaj się robi, tu gdzie człowiek siedzi, to o, chcę zrobić sobie coś takie, coś takiego. Jedną wziąłem w razie, jedną wziąłem w razie, w razie niepowodzenia wziąłem następną. Dobra. To już filmik z wakacji, filmik z wakacji zrobiony. Jak widzicie, zaraz go zapiszemy. Zapiszemy go i wrzucamy zaraz na, na YouTube'a, żebyście mieli co oglądać. Ja sobie jeszcze trochę posprzątam mieszkanie. Dzisiaj pranie. Pranie oczywiście już zrobione. Jeszcze z kronikarskiego obowiązku obadajmy, co tutaj się dzieje. Na budowie, na budowie, na budowie grzebią coś tam. Grzebią, tam dalej, tam dalej nic nie robią. Wożą, wożą wózkiem sobie ziemię u sąsiadów spokój jak zwykle. Tym miłym akcentem pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Pozdrawiania, pozdrowienia z Dżakarty. Trzymajcie się ciepło. Hej. No i widzicie, się dzieje się, nie? Mówiłem, że nic nie będę robił, to akurat dobrze, bo sobie posprzątam. Tutaj zrobiłem sobie taką kreskę, żeby według tej kreski przykleić, ale czy to się uda? Nie wiem, czy wy widzicie tą kreskę. Widzicie? Ale czy to się uda, to nie wiadomo, bałagan jest. Ale z poziomicą, widzicie, patrzcie, pozio, poziomnica, mam poziomnicę. Dobra, pokażę wam, jak będzie, będzie zrobione. He, he, he. No i zrobione. No i zrobione. Widzicie, to tak taki wzór się jakiś tu układał, nie? Nawet wyszło ładnie. Nie wiem, czy tego jednego tutaj dać w ten sposób.
To zaburzy harmonię. Zaburzy harmonię, nie? Jak dam w ten sposób. Ale myślę, że tutaj już w zupełności wystarczy. W zupełności wystarczy, tym bardziej, że tutaj trochę odstaje. Jak dam, to tutaj będzie szpara. Zresztą zobaczymy, zobaczymy jak to, jak to będzie, nie? Także to już wszystko na dzisiaj. Biorę się za sprzątanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia. Hej.